Widzowie, w kolejnym odcinku z przygody Minecrafta. Ja mówiłem, że pospieram drewienko i pospierałem. Mam dwadzieścia dwa i znalazłem wioskę przy tym. Tu jest wioska, ale się noc robi. Mam łóżeczko, no ale pójdę do wioski się przespać. I, i dzisiaj będziemy zbierać materiały. A może za kilka dni zrobię live'a zbierania materiałów pod ziemią. A teraz to muszę tą wioskę obrabować. Jak się, jak możliwie się da. Tu nic nie ma. Ale na tym domku coś. Ale mały domek. Zepsuty. Tam dalej są domki. Może w nich coś będzie. O! I mam snopy siana. Je pozbieram, bo, bo z nich będę mieć może drugi stak chlebka. Pozostanie wioski w pierwszym odcinku zdobyłem aż sześćdziesiąt cztery chleba. I drugie sześćdziesiąt cztery byłoby fajnie. Więc szukam... Dobra. Z, psze-, z pszenicy mogę zrobić chleb. Więc ja szukam tu pszenicy wyrośniętej. Hmm. Dobra, nie ma wyrośniętej. Więc idę... Więc idę do tego domku. Może w nim coś? Znowu taki mały. Tu wyżej jest dom. Tu wyżej jest kilka domków. Kolejne snopy siana. Tu nic nie ma, ale sio typie. O, w pobliżu potwory. Chodź tu. Chodź tu. Gdzie jesteś, siusiaku? Aha, cin, hacin, a stychaj. Nie mogę przez ciebie spać. No, gdzie jeszcze? Kupi siulasie. Wynocha spod mojego domu. Więcej ich jest. Sio. No i dziękuję, w końcu mogę spać. Kupię potwory, nie pozwalały spać. Trochę prywatności potwory, nie tak, że się trzecie po nocach. X D. Dobra. Wchodzę do wioski tylko po to, by ich obrabować. Tak wygląda życie gracza. Bo życie gracza. F-, F B I sputa to wiochy i zabierać wszystko, co się... Co tu się stało? Ja nie chcę, ja nie chcę ziemi. Ziemia śmierci. Dobra. Jeszcze tu są domki. Ała. O, miasto skniłe. Sio. Zjem sobie to. Boję się, że tu w pobliżu są jakieś creepery. Ale skrzyneczka. I dużo, dużo rzeczy. Ale przez to mam pełny ekwipunek.
O, kolejna skrzynka i emeraldy. I to rozumiem. E, dobra, to wezmę. Te sadzonki też wezmę. Niepotrzebne mi, ale trudno. Tu coś? E, nie, nic tu nie ma ciekawego. Mm, a tu? Jest skrzyneczka i... O, to jest bardziej ciekawe. A co tu? Naprawa. Naprawa. Czy ja wcześniej tego nie założyłem? Skórzane spodnie sobie tak zatrzymam. To założę i skórę wezmę. To mi się nada. A tak w sumie, tak w sumie to jak już mam w ekwipunku tą skrzynię, to zbiorę. Nada mi się. Dobra, więc ja idę w dal, by znaleźć jakieś potrzebne rzeczy. I krówka, którą utłukę, bo z niej będzie skórka i żarcie. Kolejna krowa. No i... O, dużo kwiatuszków i... Tam nie chcę spaść. Może zejdę tu. Może znajdę coś. Hmm. Chwilę wydawało mi się, że widzę węgiel, ale nie. Więc idę dalej. Idę dalej w poszukiwaniach przygód i... i więcej. O! Coś w tym może być. Dobra. Na szczęście... Na szczęście mam łóżko, by zaznaczyć punkt odrodzenia. Węgiel. Węgiel. Zawsze, zawsze się nada węgiel. Więc pozbieram go. O! Pa! Zombiak. Cześć, zombiaczek. Chcesz na jeden v jeden to ho. No ho. Chcesz jeden v jeden, zombiak? Tylko nie... Tylko proszę nie zdychaj, bo ja lubię jeden v jeden z tobą, zombiak. Ta ruda węgla jest spora dosyć, ale tyle. O! Dobra. Tam nie chcę schodzić. Nic nie mam tam schodzić. Dobra. I tu zostawiłem moje łóżeczko, więc ja zbiorę. Nie mam miejsca. Dobra. Niepotrzebna mi pusta mapa. Um, czarna owieczka. Kolejny węgiel. Węgiel się nadaje. Miedź się do niczego dla mnie nie nadaje. Muszę to... Muszę to... Jedyne to, czego można to zbierać miedź, to, pior, to piorunochrona. Albo, albo by mieć bloki o wyglądzie miedzi.
Dobra. Tu je, tam jest jakiś pająk, szkielet i żelazo. Czy mi się opłaca? Niby tak, no ale nie, jeszcze nie. Nie opłaca mi się jeszcze. Widzowie, tak w ogóle, to zostawcie subika, lajka i napiszcie w komentarzu, co sądzicie i co osiągnąć najszybciej. Tutaj. A ja się będę powoli żegnał. Pozbieram sobie jeszcze ten feń. Posp- Poswiecam sobie tą jaskinię i ja się żegnam. Pa!